Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie dekorować areny dla mrówek. Zobaczcie, mam takie dwie areny, w sensie pudełka. A to są pudełka zwykłe, ale będą jako areny, zobaczcie. Pierwsze pudełko i drugie. Będą to dla dwóch moich kolonii. Zobaczcie, tutaj są one. Nie wiem, czy będzie widać. Te dwie kolonie. I każdy je chyba dobrze zna. No i powiecie, że i tak te kolonie są trochę za małe na te pojemniki. Tak mi się też wydaje, natomiast myślę, że pora na to, żeby jednak jakąś arenę dostały. Najwyżej się zakopią, bo wiecie, jeśli arena będzie za duża, to po prostu sobie zrobią górkę z piachu i sobie tak jakby zbunkrują wejście. Oczywiście to tylko na jakiś czas sobie tak zbunkrują. W sensie na czas tego, póki będą jeszcze trochę za małe, a jak się im będzie wydawać, że jest ok, no to po prostu sobie to wszystko sobie odsypią. Dlatego na przykład tutaj u jednych mrówek te dwie kolonie się zbunkrowały trochę, nie tak doszczętnie, ale trochę, dlatego też no tak niestety było. Także ja tutaj się trochę ogarnę i będziemy po prostu dekorować. Okej. Zaczniemy od tego pojemnika. Ten pojemnik jest dla tej kolonii. Także sobie wsypiemy teraz piasek. Jeszcze troszkę pozostałości po messorach, bo ja tutaj wsypywałem te takie, wiecie, z drzew. To jeszcze będziemy mieli jako dodatek. To fajnie. Chociaż wolałbym, żeby to było na samej górze. Natomiast pewnie jak potrząśniemy delikatnie, to wszystko będzie na górze, to też dobrze. Sypiemy sporo tego piasku, natomiast tak, żeby wystarczyło też na drugą arenę. Także potrząśniemy tym trochę. I tak jak mówiłem, tutaj troszkę tego będzie sporo. To możemy ściągnąć, bo też tego nie chcemy tak dużo aż. Bo ma też wystarczyć do drugiej areny. Dobra, potrząśniemy. No, fajnie. Teraz robimy sobie tą ziemię taką, jak pamiętacie, ostatnio też to robiliśmy. I mega fajnie to wygląda. Tylko może zróbmy tak, żeby to troszeczkę... No. Nasypiemy trochę tej ziemi, bo to też fajnie strukturę tworzy. Troszkę nam w grudkach to się zrobiło właściwie. Ale to też dobrze, bo to w grudkach też może być. O, zobaczcie, jaki fajny.
No myślę, że tyle wystarczy. Jeszcze możemy nawet troszeczkę tutaj. Okej. Też mamy drugą arenę, żeby wystarczyło. Możemy pokruszyć to takie, bo to też nie jest jakieś super ładne. Okej, to może tak. Tutaj włożymy takiego listeczka. No i damy go w całości może. Już sobie od razu włożę kolonię, żebym wiedział, jak to mam mniej więcej sobie rozplanować. Nawet moglibyśmy otworzyć już drzwi do areny. Ale jeszcze tego może nie będę robić. Albo może by to tak zrobił? Nie. Nie, bo to tak nie będzie. To musi być tak. Dobra, będzie tak. Teraz z patyczków coś zrobimy na pewno. Tam, żeby to do messorów nie wpadło. Bo jak coś, to ja mam na arenie messorów to położone. Coś nie w środku u messorów, tylko po prostu tak. Na pewno jakieś kamyczki bym chciał. A mam jeszcze coś takiego. Ja sobie to kupiłem dawno temu na giełdzie, jeszcze mi zostało kilka. Pamiętam, że od messorów to po prostu wyjąłem, no bo u messorów było strasznie tego dużo. Czekajcie, bo to watę pourywamy. O, i git. Możemy nawet dać od razu patyczka, tylko tu bym chciał jeszcze położyć kamienie. I dopiero patyczka. Także mam tutaj różne... Ja nie mogę, ile waty. Dobra, ja przyniosę jakieś kamyczki i będziemy to robić. Mam taki zestawik, gdzieś tam miałem, zobaczcie. A w sumie nie widzicie tego, ale zaraz wam pokażę. O, jakieś kamyczki drobne tutaj są. Jeszcze są czarne kamienie, to może jednak zamienimy tego. I damy te. No, zdecydowanie ładniej. I jeszcze mam trzeci z tego rodzaju. Zobaczcie, trzeci. Tylko one, żeby mi nie spadły, jak będę czasami przenosić arenę. To może damy tak. Okej, może jeszcze to posypiemy tymi drobnymi kamyczkami. Troszeczkę tutaj takich kamyczków drobnych damy. To ich jeszcze jest sporo nawet. Chciałem tutaj ogólnie zrobić taki wystrój leśny, ale widzę, że wyszło mi coś takiego. Nie wiem, coś pustynnego trochę, trochę tak leśnego. Różne, różne. Ale spoko, nawet. Może nie dokładnie coś takiego miałem na myśli, ale nawet spoko nam to wyszło. Okej, dołożymy teraz ała, patyczka. Bo tu patyczków nie ma w ogóle.
Tutaj to patyczek. Damy tak. Chociaż lichy ten patyczek, to może damy coś innego jednak. Jakiś taki inny patyczek. Jakiś lepszy. Po prostu. Wiecie, bo mi to serio wpadnie do messoru zaraz. Będzie troszkę tragedia. Okej, damy jeszcze... Możemy nawet tego też tutaj dać. A jeszcze trzeba dać tutaj... Damy jedzonko. Tutaj damy jedzonko. Możemy mrówce w sumie już puścić. Bo widzę, że one na razie też nic nie robią, także można by było je puścić. Tak wygląda. Okej, chyba już gotowe, tak myślę nawet. Jeśli chodzi o tą arenę oczywiście. Więc tak. I teraz dam jeszcze tylko miód do środka. No i będzie gotowa tak naprawdę. Także dobra. Już dajemy miód. Damy go tutaj. Już od razu obrócimy. I co jest fajne, zaraz wam pokażę. Tylko najpierw sobie jeszcze tutaj zamkniemy. Także myślę, że już jeśli chodzi o tą arenę, to jest tyle, no bo w sumie nic tutaj dodać, nic ująć. Tak naprawdę. O nie, się przykleiło. Czekajcie, bo to teraz tragedia jest. Tragedia! No.
No. No i co jest? Tym głupim miodem. O, dobra. Jest okej. Przykleił mi się. Weźmiemy tylko... Gdzie mam pensetę? Dobra, no. To zakładamy tutaj pokrywkę. Zaraz wam coś mega fajnego pokażę w ogóle. Zobaczcie tutaj. Ja tego wcześniej nie zauważyłem, ale jak już mam drugi pojemnik z tego rodzaju, bo to jest ten sam pojemnik, tylko że niższy. Sobie kupiłem, słuchajcie, zobaczcie. Idealnie to pasuje tutaj. I one sobie mogą stać na tym. I to jest według mnie no, bardzo duże ułatwienie, bo tak naprawdę może to sobie stać tutaj. Natomiast ten to nie wiem, gdzie postawię, ale jeszcze zobaczę. Także przepinamy się do kolejnego pojemnika. Dobra, nie wiem, co powiecie na taki kadr. Jak pamiętacie, to tutaj ostatnio mówiłem wam, że tą wodę dolewałem. Ogólnie co jest fajne i mi się to spodobało, że filmik się... Myślałem, że już jest 30 minut tego filmiku, a jest tylko 9, więc dobrze, bo lepiej, żeby filmik był krótszy. To wtedy będzie lepiej. Ja wolę, jak wyjdzie krótszy. Natomiast no to drugie tyle jeszcze będzie, no bo przecież jeszcze musimy udekorować tą arenę. Także no, wsypujemy piasek. Tutaj w sumie nie będziemy chyba nawet całości wsypywać, a już zobaczę. Zobaczymy, ile będzie tego piasku. No można jeszcze w sumie wsypać. To wsypiemy całość. Dobra, to teraz zrobimy w sumie to samo co tam. Czyli to, piasek. Tylko tutaj trzeba go troszkę ugnieść, bo ja tutaj nie chcę grudków w tym ogólnie. Grudków w tym nie chcę żadnych. Także po prostu trzeba. I teraz po prostu sobie to wsypiemy. O, pięknie. Jeszcze dodatkowa warstwa ładna się robi. Dlatego ja tak lubię taki czarny piasek dodawać tutaj. Ja sobie na giełdzie jakieś kupię też, wiecie, jak będzie ta giełda terrorystyczna, jak wam już chyba 1000 razy mówiłem. To ja kupię taki piasek właśnie, taki biały, słuchajcie, taki kwarcowy. Kupię sobie. Też przyda się do messorów. Ogólnie co do messorów, to na razie tutaj nie będziemy zmieniać w ogóle wystroju, bo nie mam tam na razie co nawet zmienić i też ogólnie ten wystrój nie jest zły, także ogólnie jak na to, że już jest długo, bo z 2 miesiące ten wystrój chyba jest, więc to ładnie się ogólnie trzyma. Reszta wystrojów to się zazwyczaj psuła ogólnie. Także zaraz przyjdę.
Okej, dobra. Mam takie różne rzeczy, to też możemy dać tą czapeczkę taką. Natomiast to ten pojemnik jest niższy, to dlatego nie wiem, jak tutaj będzie z tym, czy on się tutaj zmieści. Natomiast tu mam ten niższy, tu ma ten łebek taki trochę mniejszy. To jest też lepiej. Mam tutaj muszelki jakieś różne, natomiast to wydaje mi się, że w ogóle nie będzie pasować do wystroju. Dlatego nie będziemy ich tutaj wsypywać tym razem. Dosypałem jeszcze troszeczkę. To mamy tutaj. I możemy tutaj nawet wsypać jeszcze troszeczkę tutaj. O, mamy prawie całość. Okej. Nawet damy od razu mech, bo mech to jest naprawdę bardzo ładny. Ogólnie nie stosuję mchu messorów, w sensie jak pamiętacie, robiliśmy to drzewko z mchu, ale tak, żeby im po prostu postawić tam gdzieś mech, to nie stosuję tego przez to, bo już wam mówiłem, że one zjadają mi ten mech. Znaczy robią tak, że po prostu go tak jakby ugryzają i odkładają na małe kawałeczki. I po prostu tak mi potrafią cały taki mech zjeść po prostu tak i wypluć i wrzucić do kosza, więc po prostu to nie ma sensu, jak one to przemielają i po prostu takie robią, wiecie. Tylko tutaj jeszcze coś wyciągnę. No tu miałem jakiś piasek czy coś chyba. O. Dobra, damy tutaj. I jeszcze damy na pewno, nie wiem jak tutaj będziemy robić zaraz wystrój, więc ten kawałek nie sobie na razie tam zostanie. Się mi takie coś połamało, więc też możemy to postawić tutaj właściwie. O, <laughs> wygląda śmiesznie, ale zostawimy to tutaj. Albo nie, na odwrót. Dajmy tak. No, zdecydowanie ładniej. Taki mostek się zrobił fajny. Dobra, to teraz zrobimy jakieś patyczki, no to wiadomo. Trzeba patyczki zrobić jakieś. Patrz. Okej. Patyczkę damy na przykład, myślę, że może nie tutaj, ale jak mam ten pojemnik, sobie sprawdzę teraz, co my tu mamy w nim. To jest taki pojemnik. To są kamyczki właśnie w nim. I na przykład damy takiego. Myślę, że ładny. Nawet moglibyśmy pod ten mostek właśnie wsadzić kamień. Nie wiem, co się stanie wtedy. Czy to będzie ładne? Chyba nie. Czyli jednak nie dajemy tego kamienia tutaj, bo to nie za ładne. Bo nie za ładnie to wygląda. Tutaj na pewno damy tego kamyczka, myślę. I posypiemy również tymi drobniutkimi kamyczkami. Troszeczkę. Już się ładnie zaczyna robić.
Nawet jedna mrówka w jednym formikarium sobie tam chodzi. Czyli się obudziły. Ale nie o tym dzisiaj mówimy. Możemy dać tutaj. I mam takie jakieś... O, mam czarny kamień jeszcze. Możemy dać. Na przykład taki. Proszę bardzo. Ogólnie tutaj im jednak areny się skusiłem zrobić. Jak wam mówiłem, nie będę robić im areny, ale zrobiłem jednak. No bo wiecie, pomyślałem sobie, że skoro w sumie niby będzie zimowanie niedługo, w sensie jeszcze niedługo, nie tak niedługo dokładnie, no bo jeszcze dopiero za 2-3 miesiące, no nawet dłużej. No za 2-3 miesiące będzie już zimowanie. Niestety. Ale się podejmę tego zimowania w tym roku niestety. Też będę musiał tak naprawdę. Mógłbym się nie podjąć, natomiast no pewnie to by to nie opłacało się, bo i tak mrówki mogłyby się przestać rozwijać przez to. No albo by się słabiej rozwijały, albo by padły w stagnację. I na przykład rok temu moje mrówy niestety wpadły w stagnację, więc trzeba było je przezimować. Natomiast no nie wiem czemu padły akurat królowa. Więc tego nie wiem. Bardzo możliwe, że przez to, że skoczyłem po prostu z 14 stopni od razu na 7. A może trzeba było troszkę zredukować. Bo ja po prostu, wiecie co, nie miałem wtedy jak tych stopni troszkę obniżyć tej temperatury. Tam w większości to miałem tylko 14. Tutaj na hodowli jest około 17 czy ileś. Zależy. Klima mi różnie pokazuje. No ale to w klimatyzacji to tam wiem, że to czasami tak trochę... Wydaje mi się, że pokazuje mi czasami 17, ale tam jest trochę więcej. Czasami mi pokazywało 14, więc już wiem, że przecież tyle nie ma. No bo to jak w pokoju mogło być 14 stopni. Jakim cudem niby mogłoby być 14, więc złamiemy sobie liścia. Tylko szkoda, że on się tak fajnie nie pokruszył. One są takie trochę mokre jeszcze i przez to. Sobie przełamiemy liścia i po prostu nasypiemy sobie kawałki. Także w tym roku też będę musiał zrobić zimowanie. Mam nadzieję, że ono się uda w ogóle. No ale myślę, że liczmy na to, że tak. Więc pomyślę jeszcze, gdzie to dać. Po prostu najpierw będę robić tak, że będę badać te temperatury. Sprawdzimy, gdzie jaka temperatura jest. No i po prostu, wiecie, oj. Bo ogólnie robotnice przezimowały wtedy, a królowa padła. I właśnie bardzo możliwe, że była to wina nie przeze mnie, a właśnie przez jakby, no wiecie, same mrówki, bo ogólnie różnie to bywa, to zimowanie to jest taka trochę rosyjska ruletka, czyli po prostu uda się albo nie uda.
Zależy. Różnie jest, natomiast no niestety tak się niestety u mnie przydarzyło, że za pierwszym razem się niestety nie udało. Może w tym roku się uda jakby, bo mam nadzieję, że nie stracę wszystkich kolonii. Wszystkich dosłownie. Albo mam nadzieję, że w ogóle nie stracę żadnej kolonii, no bo nie chciałbym chociaż jedną z tych stracić. Królowych nie zimujemy, no bo są to samotne królowe. Ich się nie zimuje. Gdybym miała mrówki, to pewnie tak, ale nie, jak sama to się nie zimuje ich. Natomiast areny im będziemy wyciągać, bo po pierwsze w lodówce tyle miejsca raczej nie ma, żeby tu wywalić 5 aren, słuchajcie, plus jeszcze ten, mam tam jeszcze, no jeszcze flawusy. Nie wiem jak z flawusami, zobaczymy. Bo u nich będzie ciężko w ogóle skontrolować, czy ta królowa żyje. Natomiast będzie to i tak myślę, że łatwe nawet, bo w sumie zobaczymy tylko, czy ta królowa faktycznie ona... Ten, czy wszystko jest git. Natomiast dobra. Jeszcze damy troszeczkę nawet mechu. Także zimowanie też będę robić oczywiście niestety. No bo to... Bo ogólnie, tak jak mówiłem już, mrówki mogą paść w stagnację. Mi rok temu padły, no to padły w stagnację. Oczywiście nie tak, że padły, że umarły. No padły w stagnację, czyli zaczęły nie wychodzić na arenę i po prostu, no wiecie, no to tak naprawdę nie przychodziły nawet na jedzenie, bo rzadko. Natomiast może one jadły, tylko nie widziałem. Natomiast być może, że też padły przez to, że po prostu źle je wykarmiłem, no bo to u mnie to te mrówki mają po prostu dostęp do tego jedzenia cały czas jakby. Natomiast przezimuję je tak jak rok temu. I pomyślałem, że dobrym pomysłem byłoby to, że do każdych z gniazd tam gdzieś jest arena, po prostu zamiast dawać na arenę ten miód, to dać go po prostu do próbówki, bo wtedy po prostu będę wiedzieć, że te mrówki chociaż wiedzą o tym jedzeniu i wiedzą po prostu, no wiecie, żeby trochę się wykarmić, no bo normalnie to sobie miód może stać sobie na arenie, a nie w próbówce. Ale tak ogólnie to on może sobie stać, słuchajcie, ale przed zimowaniem myślę, że zrobię coś takiego, żeby jednak tutaj ten, żeby jednak ten miód, no jednak nie. Także teraz sobie złożymy już miód.
Tutaj damy pod samo wejście, bo ja tak zawsze daję. Także tak jak mówię, przy zimowaniu będziemy im dawać zamiast na arenę, to damy im po prostu do probówki, tak żeby po prostu można było je lepiej wykarmić. No bo w sumie innego sposobu na takie mocne wykarmienie ich przed tym zimowaniem, to myślę, że chyba nie znam innego sposobu, jak po prostu im dać bliżej, żeby one wiedziały o tym jedzeniu, jakby, żeby troszkę częściej jadły. Ale dobra, to teraz zamkniemy sobie arenę. No bo już gotowe, także gotowe. Troszkę muszę tutaj ogarnąć, jak ogarnę, to pokażę wam efekty. Także tak wygląda efekt końcowy, tak jakby jak wyglądają te całe areny. Ogólnie mega, mega ładnie. Tutaj tylko usunę kawałek takiej nitki względnie gorąco. Także tak wyglądają areny, naprawdę pięknie. Myślę, że też, że mrówkom też mi się wydaje, że będzie się podobać. Także w tym odcinku to tyle. Pa, pa.